Chociaż ten samochód to nie Ferrari czy też Lamborghini, ale jednak musicie Państwo przyznać, że ma coś w sobie. Ja nazywam się Sławek Olszewski i zapraszam Państwa na prezentację nowego samochodu, który trafił do naszej oferty, a będzie to Skoda Superb 2.0 TDI 190 koni z 2020 roku z niewiarygodnie małym przebiegiem 18 tysięcy kilometrów. Zapraszam Państwa na prezentację.